Dojechałem. Jestem w Cedzynie. Chodźcie, pokażę Wam, jak jest zamontowana nasza pompa. Dzisiaj jesteśmy w miejscowości Cedzyna w Kielcach u, u pani Edyty, która postanowiła wymienić dotychczasowe źródło ciepła na naszą pompę DEFRO. Jest to pompa DEFRO o mocy szesnaście kilowatów. Chciałem zapytać panią, jak przebiegał montaż?
Montaż przebiegał szybciutko i bezproblemowo. W sumie trwało to generalnie dwa dni, więc no szybka akcja.
A proszę mi powiedzieć, z jakiego źródła ciepła pani zrezygnowała?
Korzystaliśmy ze starego pieca śmieciucha, no, który no, był problemowy, bo trzeba było do niego na okrągło dokładać, zwiększać temperaturę, pilnować pieca. No, w tym momencie no, jest rewelacyjnie, bo, bo sobie to działa samo.
A proszę mi powiedzieć, czy korzystali Państwo z dotacji?
Korzystamy z dotacji Czyste Powietrze.
Idealnym uzupełnieniem do pompy ciepła są panele fotowoltaiczne, które tutaj mamy zamontowane. E, proszę mi coś więcej powiedzieć o tych panelach.
Panele mają moc dziesięć kilowatów, montowane były około trzech lat temu. Zasilają całe gospodarstwo domowe, no i oczywiście pompę przede wszystkim.
Panele e, z pompą ciepła to idealny duet, który pomaga zminimalizować e, rachunki za energię elektryczną, bo jak dobrze wiemy, e, pompa ciepła jest zasilana e, prądem, a w przypadku takiej inwestycji rachunki tak naprawdę schodzą nam do zera.
A co w nocy, kiedy no, panele nie produkują energii?
Instalacja pompy ciepła jest wyposażona w bufor. Tutaj jest bufor zamontowany pięćset litrów, co pozwala na gromadzenie znacznej ilości wody, która w nocy może zasilać ogrzewanie w całym domu, przez co pompa tak naprawdę w nocy bardzo mało pracuje lub nie pracuje w ogóle, co pozwala też zaoszczędzić na rachunkach.
A jak mogę sterować tą pompą? Zwiększać, zmniejszać temperaturę bądź ewentualnie wyłączyć?
Mhm. Naszą pompę można obsługiwać w dwojaki sposób. Można zmieniać i ustawiać temperaturę za pomocą modułu, który jest zamontowany u Pani w maszynowni, jak również możemy zdalnie sterować za pomocą aplikacji, za pomocą telefonu, będąc tak naprawdę poza domem, poza granicami nawet naszego kraju.
Czy pompa wymaga jakichś przeglądów, konserwacji?
Jak najbardziej. Nasza pompa wymaga corocznego przeglądu, dzięki czemu gwarantujemy poprawność e, działania pompy. E, W przyszłym roku bardzo proszę do mnie zadzwonić i wtedy ja przyjadę do Pani, umówimy się na taki przegląd pompy.
Dziękuję bardzo. W takim razie do zobaczenia za rok.
Dziękuję serdecznie.